Widzowie, ja już widzowie jadę. E, dzisiaj już, dzisiaj widzowie, e, dzisiaj wieczorem już będzie e, streamek z Fortnite'a. Ja już widzowie sobie jadę e, do domu dzisiaj, więc jeszcze pójdę na nartach pojeżdżę i będę jechać. E, więc no, ciekawe, ciekawe. No dobra. Więc ja widzowie jadę. No i po prostu, po prostu widzowie, widzimy się tak dzisiaj o dwudziestej, dwudziestej pierwszej. <clears throat> Jakoś tak. Więc widzowie, e, gdzie to w ogóle się otwiera? Bo to taka dziwna jest widzowie, o. Dobra. E, no i po prostu widzowie, widzimy się później. Sam hotel może pokażę. Dobra widzowie, nara. Widzimy się o dwudziestej, dwudziestej drugiej.